Dziewczyny, genialne spodnie dresowe. Zobaczcie, takie ala rybaczki, alladynki pojawią się w pięciu kolorach. Jest to model z bawełny dresowy, szerokie takie rękawy. Spodnie są na gumce, no wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Spodnie w kolorze cappuccino. Genialne dziewczyny są te spodnie, naprawdę polecam Wam. Na gumce zobaczcie rozmiar od X S do X L. I spodnie w kolorze czerwonym, najmodniejszym w tym sezonie. Zobaczcie, teraz założyłam sobie je do Adidasów. Spodnie w kolorze granatowym. Przepiękny jest ten granat. Spodnie w kolorze czarnym. Taka czarna stylowa, zobaczcie, z ramoneską. Spodnie idealne dziewczyny będą na chłodniejsze dni, jak i na te ciepłe. I kolor jasny, beżowy. Zobaczcie. One tutaj na dole, zobaczcie dziewczyny, są takie przekładane.